Dzień dobry, Justyn Adamski. Zaprezentuję, w jaki sposób ewidencjonujemy programy, które oznaczone są jako metoda kasowa w programie WAPRO FAKIR. Otóż na początek może zajrzymy sobie do rejestru zakupu, bo mam tu już pewne dokumenty zaksięgowane. Mam 23, kwota netto jest 3201 zł i 400 zł VAT. Zobaczymy, jak teraz, jeżeli zakupimy, zaewidencjonujemy taki dokument zakupu i oznaczymy go metoda kasowa, jak to będzie się prezentowało w rejestrze zakupu. Wchodzimy tu w zakładkę VAT. Proszę zobaczyć, że na razie klasyfikacja JPK jest czysta. Jeżeli zaznaczymy ten u góry checkbox metoda kasowa, to automatycznie mamy oznaczenie do JPK MK. Zrobimy dodaj. Tu cecha charakterystyczna takiego dokumentu to FAKIR ustawia datę VAT jako VAT nieokreślony. Co prawda tu za pomocą kalendarza możemy zmienić ten VAT i wymusić, ale nie będzie to prawidłowo, bo program wymaga pewnych warunków, aby przy metodzie kasowej dokument pojawił się w rejestrze zakupu VAT. Więc nie ustawiajmy tu na siłę tej daty, bo oczywiście możemy to zrobić, ale tego nie róbmy. Jeżeli przypadkowo ktoś wstawi tu datę, to należy tymi nożyczkami tą datę usunąć. Wstawiamy kwotę netto na 10 tysięcy. Robimy zapisz i dekretuj. Dokument został zaewidencjonowany. I teraz przechodzimy do... Normalnie ewidencjonując dokument zakupu, automatycznie zwiększa nam się w rejestrze zakupu kwota do VAT naliczony i proszę zobaczyć, ta kwota się nie zmieniła i tego dokumentu w tym rejestrze na razie nie ma. Żeby ten dokument pojawił się w całości lub częściowo w rejestrze zakupu VAT, musimy dokonać rozliczenia tej faktury. Możemy to zrobić za pomocą dokumentu kasowego lub dokumentu bankowego. Jakąś zapłatę musimy zrobić i rozliczyć rozrachunek. Zrobimy Powiedzmy, zapłacimy 5000 zł temu kontrahentowi. 5000. Wtedy do rejestru VAT-owskiego powinno nam wejść, proszę zobaczyć, jest tu faktura nasza. Rozpisz. Zapisz. Konto bankowe 131. Robimy zapisz. Teraz przechodzimy do rejestru zakupu VAT. W dalszym ciągu nasza kwota wynosi 3201 i kwota VAT jest 400 zł. I w dalszym ciągu naszego dokumentu zakupu nie widzimy w rejestrze VAT. Żeby zobaczyć po rozliczeniu faktury, musimy tu uruchomić taką funkcję aktualizuj rejestr. I proszę zobaczyć, teraz widok metoda kasowa. Proszę zobaczyć, że w tej chwili kwota netto pojawiła się 24 pozycja. 24 pozycja, ta nasza pozycja zakupu. Z tej kwoty, którą żeśmy zapłacili 5000 zł, została podzielona na kwotę netto 4065, dlatego tu jest 7200, bo było 3200 i 934,96 groszy VAT-u. Proszę zobaczyć, że teraz też tu proszę zobaczyć, że teraz tu, jeżeli przyciśniemy i pojawi się widok metody kasowej, to będziemy widzieli taką kolumnę metoda kasowa i tu jest zaznaczone, że ta faktura została przynajmniej częściowo rozliczona. Gdybyśmy dokonali jeszcze jednej wpłaty, tej zapłaty za tą fakturę, powiedzmy dołożę sobie jeszcze jeden dokument bankowy i też rozliczę ten dokument, powiedzmy jeszcze raz kwotą 5000. Przepraszam.
Też muszę skojarzyć te dokumenty. Rozpisz, zapisz. 103. To odwiedzając tutaj rejestr zakupu VAT, w dalszym ciągu ta kwota nie zmieniła się. To, co poprzednio żeśmy zapłacili 5000 zł, zostało rozbite na kwotę netto i VAT i została ta kwota dopisana do rejestru VAT-owskiego. Aby zwiększyć tą kwotę, czyli wskazać, że druga część została zapłacona za fakturę, znowu dajemy aktualizacja, czyli po każdym rozliczeniu, czy to będzie w tym samym miesiącu, czy w następnym, proszę zobaczyć, że teraz ta kwota netto i kwota VAT-u uległa zmianie i teraz już większość tej faktury podlega pod rozliczeniu. Widzimy nawet, że to w dwóch pozycjach jest. Jedna pozycja była rozliczona, teraz druga pozycja, więc proszę nie manipulować tą datą rozliczenia w rejestrze VAT-owskim, tylko pozostawić, aby program sam kontrolował i analizował, bo te dwie zapłaty ja zrobiłem w jednym miesiącu, ale może się zdarzyć, że te zapłaty będą w różnych miesiącach i będzie ta zapłata w ratach i w proporcji do tego będzie odliczana kwota VAT-u. Dziękuję za uwagę.